Dziwne zwierzę z dziwnym panem. Odcinek trzeci. Kebab u czerwonka. Oto Turek. Jego kebab. Turecki kebab. Najbardziej lubię u niego jeść kebaby. To był mój ulubiony kebab. Ogólnie bardzo lubię kebaby, lecz nigdy nie jadłem, e, nie miałem na kebsa, lecz dziś to się zmieni, bo jadę do Turcji i otworzę swojego kebaba. Idę już szybko do domu spakować się. Mam jeszcze jakieś oszczędności na koncie, żeby tam wyjechać. Po sprawdzeniu pieniędzy okazało się, że mam na styk. Mam na styk tych pieniędzy, żeby wyjechać do Turcji. Lotnisko w Warszawie. Jestem. Bile, bilet zakupiony. Zostało mi jeszcze cztery złote. Nic nie kupię, ale otworzę kebaba. Mm, ani nie otworzę kebaba. Ale może się uda? Oby. Raczej nie, bo za cztery złote na pewno nie otworzę całej restauracji. Nawet nic nie zjem. Już jadę do Turcji. Już jestem w Turcji, lecz mam tylko cztery złote. Co ja zrobię? Byłem biedakiem aż do dziś, bo zostaję bogaczem. Będę złodziejem. To będzie mój pierwszy łup. Po jakimś czasie byłem na tyle bogaty, że stać mnie było na wszystko. Nie potrwało to tak długo, ale passa się skończy dnia pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli że dzisiaj. Zakład karny numer siedem. Dlatego, bo trafiłem do, do kicia na pięć lat, ale wrócę do domu, będę e, bogaty i otworzę kebaba w Turcji, lecz pięć lat zmarnowany, a, zmarnowanych, ale nie jest aż tak źle. Koniec. Może jeszcze Czerwonek wyjdzie z więzienia za pięć lat, lecz dla nas to będzie w następnym odcinku. Do widzenia, do zobaczenia, do następnego odcinka Czerwonka. No.